Krzysztof Rutkowski wziął udział w wywiadzie, który przeprowadzili kilkuletni chłopcy. Celebryta opowiadał im także o szczegółach prowadzonych przez siebie śledztw. Nie szczędził drastycznych szczegółów. Krzysztof Rutkowski założył biuro detektywistyczne i zajmował się także uprowadzeniami. Jego zespół odbijał porwane osoby, także dzieci. Teraz Rutkowski podzielił się szczegółami. Krzysztof Rutkowski odpowiadał na pytania dzieci, Janek i Antek przepytywali Rutkowskiego, którego do rozmowy zaprosił portal parentingowy. Plac. Dwaj chłopcy mieli rozmawiać z byłym detektywem na tematy, które ich interesowały. Krzysztof Rutkowski opowiadał głównie o tym, jak jest bogaty i że nikogo nie powinno interesować, czy ma zegarek za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. To nie pierwsza i zapewne nie ostatnia okazja, gdy celebryta pochwalił się pokaźnym majątkiem. Krzysztof Rutkowski zdradził dzieciom drastyczne szczegóły akcji. Rutkowski nie przejął się zbytnio wiekiem swoich rozmówców i zdradził im wstrząsające szczegóły kilku przeprowadzonych przez siebie akcji. Każda sprawa na swój sposób może cię wzruszyć. Najbardziej wzruszają cię sprawy rodzinne, kiedy odbijasz dzieci, które są przetrzymywane gdzieś za granicą. Kiedy odbijasz dziecko, które zostało porwane przez bandytów. Nieważne, czy to dziecko ma dwanaście lat, czy to dziecko ma osiemnaście lat. Ale kiedy odcinasz dzieciaka, który wisi na łańcuchu, przykuty do sufitu przez dwadzieścia siedem dni. Na tym dziecku, na tym chłopaku, ponieważ był to osiemnastolatek, petowali przestępcy papierosy, mówił Rutkowski, wykonując gest gaszenia niedopałka. Kiedy widzisz, że kajdany, które miał na ręku, wdarły się wręcz w skórę, kiedy rozwijasz taśmę klejącą z twarzy chłopaka i widzisz nos, który gnije, to nie są łatwe sytuacje. Przy okazji Krzysztof Rutkowski opowiedział o ratowaniu dzieci z krajów muzułmańskich.
Muszę wam powiedzieć, że również ratowaliśmy wiele dzieci, które były wywożone z krajów arabskich, gdzie mamy wychodziły za mąż za muzułmanów, za osoby mieszkające czy to w Pakistanie, czy to w Tunezji, czy to w Egipcie, nie były wypuszczane z dziećmi do Polski, a chciały wrócić. Wtedy kto pomagał?